Witam w kolejnym filmie. Przychodzę, przychodzę z dużo lepszymi propozycjami niż, że tak powiem, wszechobecne i tak w moim odczuciu niesłusznie promowane, nieudane, aktualne twory Toma Forda, na przykład wiśniowe, wiśniowe kwestie. W sensie można wskazać dużo lepsze, w dużo lepszych cenach, z ciekawie ukazaną wiśnią, z pomysłem, z wszystkim tak naprawdę, żeby nie było klimatu już tak po prostu yy, niespecjalną stronę. W sensie to nie jest wiśnia w moim odczuciu warta uwagi, a biorąc pod uwagę ceny, to już w ogóle, yy, to już w ogóle dramat. Na pewno świetną wiśnią yy, wartą uwagi jest zapach, w zasadzie dwa zapachy, o których wspominała Marlena, które Marlena polecała, yy, mianowicie wiśnia Molinard oraz wiśnia, wiśnia Reminiscence. W budżetowych cenach, nadal w budżetowych cenach, może w trochę gorszych cenach, ale zdecydowanie dużo ciekawsze propozycje. Wiśnia Molinard jest wiśnią, a w ogóle jak ładnie w słońcu wygląda ten kolor, pozachwycam się, teraz tak sobie popatrzyłam. Wiśnia Molinard jest to wiśnia, w ogóle skóra w nazwie, jest to zapach Molinard Pure. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale to jest wiśnia, którą tak naprawdę poznałam dzięki Marlenie. Od Marleny, dobrze pamiętam, miałam dekan, później skończyła się u mnie flakonem jednym, flakonem drugim, także w tym momencie mam dwa flakony. Jest to przepiękny, bardzo charakterny, wybitnie parametrowy zapach, który, który ma w sobie wiśnię bardzo taką surową, wiśnię bardzo wytrawną, wiśnię bardzo ostrą, konkretną, wyrazistą, bordową, głęboką, wieczorową, dopełnioną skórą, drewnem, natomiast ta wiśnia naprawdę potrafi się mocno zaznaczyć, a cenowo nadal można w świetnych cenach utrafić. Wiśnia Reminiscence jest na pewno wiśnią słodszą, jest na pewno wiśnią mniej ciemną. Jest to zapach Reminiscence tonka i faktycznie jeżeli chodzi o tonki, nie tonki, heliotropy ym, i wszelkie aspekty, które coś tam z sobą migdałowością mają, one potrafią iść w stronę wiśniowości. Taki migdał, gorzki migdał, ym, aldehyd y, migdałowy, y, właśnie heliotrop, ym, różne składniki wokół, około heliotropowe, y, tonki, nie tonki, naprawdę potrafią mieć w mniejszym bądź większym stopniu aspekt wiśni. Stąd też ten zapach faktycznie jakby ma w sobie słodycz. Na pewno jest to wiśnia słodsza niż Molinard. Na pewno jest to wiśnia mniej wieczorowa, jest to wiśnia bardziej, taka bym powiedziała, dzienna, słodsza, ale potrafi mieć wydźwięk z L'Artisan Fortu.
Naprawdę potrafi mieć tego typu korelacje, cenowo bardzo dobrze. Nie wiem, czy wspomniałam, Molinard teraz chyba około dwieście złotych za sto mililitrów, nie, przepraszam, dwieście złotych za około siedemdziesiąt pięć mililitrów, ale jest to naprawdę świetny stosunek ceny do jakości, wybitne parametry zapachu. Na pewno o wiele lepsza propozycja niż wiśnia Toma Forda, czy to Lost Cherry tak wszechobecne i tak propagowane, czy to ogólnie inne rozczarowujące wiśnie Toma Forda. <clears throat> Te ich nazwy, nad wyraz, te wszystkie smoke, nie smoke, po prostu to są już ym, zapachy Toma Forda, które mają się nijak do pomysłowości, do jakości, do wszystkiego, co było w dawnych tomu, Toma, w dawnych tomach Forda. Jak po prostu marka została przejęta, marka została sprzedana, no i niestety poszło to w jakość, poszło to w cenę, poszło to w, w natłok zapachów yy, i poszło to w zupełnie inną jakość. Takie nowe Roast Cafe czy Cafe Roast, totalnie inne niż dawne. Yy, podobno z Oud Mineral to samo, więc jakby jest jak jest. Już mnie w ogóle ta marka nie interesuje, jak zawsze wspominałam, że jest to marka bardzo ciekawa, udana, warta uwagi, jeżeli chodzi o miejsce stacjonarne. No niestety poszło jak poszło, w pewnym momencie ona stała się w ogóle wszechobecna. Ona zaczęła się pojawiać już nie tylko Douglas, i też Sephora, i Notino stacjonarne i właśnie głównie te takie propagowane zapachy. Jakby minęła magia tych butikowych tomów Fordów. No i poszło już po prostu w bardzo dużą ilość zapachów, w te dawne zapachy w nowych wersjach, gdzie to w ogóle zupełnie coś innego. Zaraz wyjdzie oczywiście pewnie, zaraz oczywiście dojdzie do tego, że jeszcze będzie kultowa Sahara Noir w nowej wersji, która będzie oczywiście znowu nieudana jak to te pozostałe. Natomiast yy, powiem szczerze, yy, może nie te aktualne, ale taki średni, yy, trochę wcześniejszy, taki powiedzmy średni okres Tomów Fordów. No są jeszcze zapachy do sprawdzenia, te Beau de Jour, Metallic, yy, no trochę jest, natomiast yy, teraz to poszło już wiadomo w jakąś stronę. Ceny zbójeckie, jakość zapachów nieporównywalna w sensie negatywnym. Yy, na pewno Reminiscence Tonka jest to wiśnia słodka, jest to wiśnia z dobrym stosunkiem ceny do jakości, jest to wiśnia, gdzie można zauważyć klimat L'Artisan Tea for Two. W bardzo dobrych cenach można je spokojnie utrafić, myślę, że chyba nadal tak sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu złotych za sto mililitrów. Ja mam flakonik jeden. Ja wolę tą głębszą, taką bardziej surowszą wiśnię w Molinard. Oprócz tego poznałam i opowiadałam y, o zapachu Solina, dostępnym w Rossmannie, zapach tonka. I on też potrafi mieć wydźwięk tej Tea for Two L'Artisan. Takiego efektu właśnie w tym zapachu jest coś takiego jak suszoną wiśnię. Natomiast ta tonka, jak poznawałam, ona miała bardzo dużo wiśni, mało słodyczy. Później z czasem zaczęło w niej bywać dużo więcej słodyczy. Natomiast mimo wszystko uważam, że warto ten zapach mieć na uwadze. Jest to coś naprawdę ciekawszego niż te Lost Cherry i klony Lost Cherry. Na pewno jest to coś ciekawszego niż klon wiśniowy w Sarze, który dla mnie pachnie niestety jakieś takie winopodobne wiśniowe napoje. No niestety.
Ech, nie jest to wydźwięk udany. Myślę, że też bym wskazała takie klimaty jak Escada Sherry in the Air. Ja wolę te dawne Escady, ale to była taka urokliwa, bardziej dziewczęca niż kobieta. Wiśniowość taka <clears throat> słodkawa, ale nie zasłodzona. W takich klimatach jest dosyć też Solino Cerisier. I w takich klimatach jest jeszcze taki zapach, yy, kiedyś o nim opowiadałam, był w budżetowych perełkach. To w sumie z marek arabskich, taki wiśniowy zapach. Ale to tak dawno temu opowiadałam. Opowiadałam to jeszcze w czasach, kiedy nie było szału na zapachy arabskie. Także myślę, że wskazałam naprawdę około sześć naprawdę budżetowych propozycji z wiśnią, które są na pewno czymś lepszym, ciekawszym, co według mnie bardziej warto mieć na uwadze niż wiśniowe, niż Lost Cherry i inne wiśniowe klony tego zapachu. No i, i klony tego zapachu, czyli typu chociażby klon w Sarze, czyli jakby Lost Cherry i inne kwestie wiśniowe Toma Forda i kwestie różnych klonów wokół. Ponieważ tych klonów podejrzewam, że jest dużo więcej. Natomiast <clears throat> klonowanie czegoś, co samo w sobie nie jest specjalne, bo można wskazać lepsze, budżetowe, wiśniowe kwestie, no to jeżeli <laughs> oryginał jest rozczarowujący, to cóż może być dalej? Natomiast powiem tak, mimo wszystko wiśniowość, wszechobecna wiśniowość bardziej mi pasuje niż wszechobecne Baccaraty, czy niż wszechobecne La Vie Est Belle, niż wszechobecne Black Opium, czy niż wszechobecne, nie wiem, Armani Sì, My Way i tym podobne. Także już wolę, żeby klonowali efekty wiśniowości, tylko może żeby się lepiej po, y, postarali. <clears throat> W ogóle jestem ciekawa, chyba jeszcze jest w Dossier y, klon y, wiśniowości i podejrzewam, że w tej marce to może być udane. To akurat może się Marlena wypowie, bo wiem, że ma. Ja akurat nie poznałam, na inne dossier, kiedy się decydowałam i nagrywałam film, także można sobie odszukać. Dwa filmiki chyba są, albo trzy o dossier. Nie wiem, czy coś nowego powstało z tej marki. Myślę, że gdyby powstało, to biorąc pod uwagę jakość ich, że tak powiem, klonów, to mogłabym się zdecydować, ponieważ nie mówię, że wszystkie, ale część zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Mówię, jesteśmy świeżo po, <laughs> po pseudomorsowaniu, po wyścigach, kto dłużej wytrzyma, że tak powiem, w lodowatej wodzie, która ma około dziewięć stopni, ale na zasadzie wytrzyma, na zasadzie stopy kostki, bo to już po prostu wykręca. No Darek bardziej, ale Darek praktykuje zimne prysznice. Natomiast ja się mogę pochwalić, że w zeszłym roku do końca października pływałam w zimnej wodzie. Fale ogromne. I to już trzeci dzień takie ogromne fale. Dla mnie super, ponieważ ja uwielbiam ogromne fale. Łatwość liczenia bałwanów, że tak powiem, w różnych intencjach.